Witam wszystkich. O tym, jak wykonać bezwęzłowy łącznik zestawów, to u mnie już filmik był na kanale, niemniej jednak pokażę to jeszcze raz, jak to się robi, dlatego że oglądając różnego rodzaju filmy poświęcone połowom troci, czy pstrągów, czy innych drapieżników, zauważyłem, że większość wędkarzy tego nie używa. Po prostu nie wiem, czy nie wiedzą, czy zapomnieli, czy nie ufają temu urządzeniu. To jest naprawdę bardzo mocne ustrojstwo. Robimy takie uszko, potem sobie to uszko odginamy w ten sposób. Powstaje nam coś takiego. Powstaje nam coś takiego. Tu oczywiście trzeba troszeczkę doformować. Potem chwytamy jeszcze, doginamy w ten sposób. O, żeby to tak wyglądało. I ten drucik tutaj idzie od strony kamery. Jak idzie od strony kamery, czyli z mojej strony, to plecionkę nawijać będziemy w ten sposób. Odwrotnie niż wskazówki zegara. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Już mamy tego kliksa tak zwanego, czy bezwęzłowego łącznika wykonanego, tylko obetniemy sobie tą końcóweczkę i tak to wygląda. Oczywiście do potrzeb filmu ja go nie będę tutaj opiłowywał i tak dalej, tych końcówek, żeby były łagodne i nie będę nic zaginał. I tutaj, żeby cośkolwiek przymocować, na przykład takiego ogóra, to sobie go tutaj zahaczamy w ten deseń Jest nałożone na ten przedni zaczep w ten sposób. I końcówkę plecionki składamy na dwie części, żeby powstała tak zwana pętelka. Tą pętelką chwytamy za ten tutaj haczyk i tak jak mówiłem, odwrotnie do ruchu wskazówek zegara. 7, 8, 9, czasem 10 razy. Im więcej, tym lepiej. To znaczy 20 to może przesada, bo nic z tego nie wyjdzie. Pociągamy i to już jest 100% wytrzymałości plecionki. Robiłem testy z plecionkami. Bez tego łącznika plecionki mają wytrzymałość średnio 45, 50, 55, maksymalnie 60%. Więcej się nie udaje. Żaden węzeł po prostu nie wytrzymuje tyle, żeby plecionka miała 100% mocy. Nawet do 80% żadna plecionka się nie zbliża przy zastosowaniu różnych, naprawdę różnych węzłów. A tu jest 100%. Tyle, ile fabryka podaje, tyle jest. Dlaczego o tym łączniku mówię? Ano dlatego, że mało wędkarzy go używa, a on ma jeszcze jedną fantastyczną właściwość. Można go w wersji takiej troszeczkę makro użyć do czego? Do odczepiaczy. Prosta sprawa. Używamy na rzekach czy wodach stojących, gdzie jest dużo zaczepów, różnego rodzaju odczepiacze. Nie ma znaczenia, jaki to będzie odczepiacz. Do każdego odczepiacza takiego kliksa sobie przystosujemy. Ten jest wykonany z drutu 1,5 mm. Ten tutaj malutki był wykonany z drutu 0,8 i w normalnych zestawach 0,8 w zupełności wystarczy. Nawet do zestawów sumowych ten 0,8 spokojnie się nadaje. Tylko to musi być drut 0,8 sprężynowy. No najlepiej jakby był nierdzewny. A teraz pokażę, jak to wykorzystać. Ja tutaj posłużę się akurat nie odczepiaczem, ale szczypcami. Nawet widać tutaj gruba blacha, grube oczko od tych szczypiec chirurgicznych. Dało radę takiego większego kliksa nałożyć. I teraz wyobraźcie sobie, że łowicie w rzece, gdzie występuje nurt, a żeby wyrywać zaczepy, musicie używać grubej linki. Po co? Po co się męczyć? Po prostu bierzecie sobie linkę o mniejszym uciągu, ale nie stosujecie żadnego węzła. Jeżeli ta linka ma powiedzmy 50 kg uciągu, to jeśli założycie do tego kliksa, to będziecie mieli 50 kg.
No nie ma takiej opcji, żeby to się rozgięło, albo żeby tutaj na tym łączniku strzeliło. I tu w tym wypadku można zastosować powiedzmy jakieś grube plecionki sumowe o dużej mocy, powiedzmy 0,60, nawet 0,70 i wyciągniecie praktycznie każdą przynętę, czy ona będzie dalej nawet od brzegu, czy będzie w rzece, czy w wodzie stojącej, bez problemu sobie to dzięki temu łącznikowi, ponieważ nie będzie węzła. Autentycznie jak nie ma węzła, to ta plecionka ma 100%. Proste i no dosłownie chwila, moment i już macie. No, nie wymaga żadnej tam filozofii, żeby zrobić coś takiego. Do każdego rodzaju oczka, czy do każdego rodzaju wyczepiacza go dopasujecie. Jak ja to lubię. No masakra. I tylko, że tak się wyrażę, używać, robić, używać, stosować. Uratuje się dzięki temu mnóstwo przynęt. I łatwiej się będzie posługiwać właśnie wyczepiaczami dzięki cieńszym linkom. Bo wiadomo, jak im grubsza linka, tym większy napór wody i ten wyczepiacz tak nie działa. Natomiast przy cieńszej lince, która będzie miała akurat 100% swojej wytrzymałości, wierzcie mi, że dużo łatwiej to będzie zrobić. No i ja przy każdym zestawie, czy to szczupakowym, czy sandaczowym, czy nawet okoniowym, używam kliksa, oczywiście w wersji mniejszej, bo to jest duże, w wersjach mniejszych i dzięki temu czy żyłka, czy plecionka, ja wiem, ile producent podał i sprawdziwszy przy pomocy kliksa, to się wszystko potwierdza. To, co producent mówi, że ta plecionka, powiedzmy, ma mieć te, czy tam żyłka ma mieć te 5 kg, to bez kliksa połowa będzie, a z kliksem jest to albo 5, albo zbliżone do 5. Autentycznie. I wtedy wiemy, na ile sobie możemy pozwolić w danym zestawie, jeśli chodzi o siłę holowania. I to by było na tyle.